TravelMaker Johnny przecie. Podróżuj się po świecie. TravelMaker Johnny przecie. Podróżuj się po świecie.
Ano se podróżuje po świecie, musimy się przywitać.
TravelMaker Johnny przecie.
Ta część sali i herosi, gdziekolwiek jesteście, ukryci gdzieś tam głęboko w piwnicy albo w innej sali.
Podróżuj się.
Podróżuje se po świecie. Johnny przecie. A teraz ta część sali i S K dwa. Zobaczymy, kto będzie głośniejszy. Podróżuje se po świecie. Johnny przecie. No właśnie, a teraz wszystkie razem, wszystkie razem, we wszystkich miejscach zrobimy taki hałas, że, że będzie chaos, hałas w zakościelu. Uwaga, podróżuję se po świecie. Johnny przecie, ale było głośno. No właśnie, ja tak se podróżuję po świecie, my się uczymy o Nehemiaszu, a powiem wam, że w piątek będzie wielki konkurs Johnny'ego Travelmakera. Dlatego trzeba uważać na cichym czasie, jakie są pytania, bo one są ważne i każdego dnia będziemy sobie zaczynać od takiego małego powtórzenia, które nam pomoże się przygotować na konkurs. I dzisiaj, e, jak ktoś, za chwilę się pojawi pytanie na, ta, na ekranie, i jak ktoś zna odpowiedź, <clears throat> to musi podnieść kończynę górną do góry, czyli to jest kończyna górna, nie mylić z nogą, a także to podnosimy, siedzimy prosto i grzecznie i się zgłaszamy. Więc uwaga, pytanie pierwsze. Kim był Nehemiasz i gdzie mieszkał? Proszę bardzo, kto wie? Proszę bardzo, tam dziewczynka była pierwsza na samym końcu, tak, na samym końcu, tak jest.
Nehemiasz był człowiekiem, który testował wino dla króla, czy nie jest zatrute. I mieszkał w Suzie w Persji.
Bardzo dobrze. Podał kró- wino królowi, był podczaszny, mieszkał w Suzie w Persji. Dobrze. I drugie pytanie. Dlaczego Nehemiasz był smutny i źle wyglądał, kiedy podawał królowi wino? Proszę bardzo, to może chłopiec z pierwszego rzędu dla odmiany.
Bo chciał, bo jego, bo tam, gdzie mieszkał, jego mury nie mogli na niego napadać i chciał spytać, ale się wstydził.
Tak jest, bo tam, gdzie mieszkał w Jerozolimie, były zburzone mury i ludziom się źle żyło, a on chciał pogadać z królem, ale się wstydził. Trochę mu tak było nie-, niezręcznie pogadać z królem.
No i super. Słuchajcie, jak tak będziesz odpowiadać, to konkurs po prostu przeleci nam błyskawicznie. Będzie super konkurs. No właśnie. A ja powiem wam tak, że ja sobie wieczorami siedzę ze swoimi owcami, sobie gadamy, a moje owce są bardzo ciekawskie. One po prostu mają mnóstwo pytań. One chcą wiedzieć wszystko o świecie po prostu i są bardzo, bardzo ciekawskie. I na przykład sobie siedzimy wieczorem, jak jest bezchmurne niebo i owce mówią, chodź pooglądamy gwiazdy. Musimy pooglądać i zobaczyć jakieś konstelacje. Albo, albo innego razu, innym razem mówią, a, a, a my byśmy chcieli zobaczyć, jak zbudowane jest źdźbło trawy albo co się kryje w kropli wody. No i tym sposobem, ponieważ te owce są takie ciekawskie i chcą wszystko zobaczyć, wszystko chcą zobaczyć, jak to wygląda, jak jest zbudowane, no to musiałem się nauczyć o różnych przyrządach do oglądania różnych rzeczy. I na przykład takie pytanie mam, jak jest coś bardzo, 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 bardzo małego, to jakiego urządzenia używamy, żeby zobaczyć to coś bardzo małego? Proszę bardzo, chłopiec paski. Ta, no zobaczymy. Mikroskop czy nie mikroskop? No proszę bardzo. No zgadza się, mikroskop. Mikroskop służy do tego, żeby zobaczyć, jak jest zbudowane źdźbło trawy, albo włos, albo co jest w kropli wody. A jak chcemy zobaczyć coś trochę większego, na przykład takie, no, takie, takie bardzo, bardzo małe literki. Proszę bardzo. Tutaj dziewczynka taka w szarej koszulce, tak. Mhm.
To używamy lupy.
Używamy lupy. Prawda to czy nieprawda? Tak jest. Lupa służy do, do takich właśnie małych bardzo literek. A jak nie potrzebujemy lupy, ale jak na przykład nie widzimy numeru autobusu, albo jak czytamy książkę, to co? To wtedy, tak w różowej koszulce, bluzeczce, okulary. Prawda? No tak, do tego służą okulary. A jak jesteśmy owcą i chcemy zobaczyć, czy się wilk do nas nie skrada, to czego używamy? Tutaj się zgłosiłaś pierwsza. Słuchu albo patrzenia. Oczu. A jakiego na-, przyrządu używamy? Kto wie, tutaj o, dobrze. Tutaj w białej, tak, no, mhm, mhm. Pa, do patrzenia. Patrzymy, czy na horyzoncie nie ma wilka. Owcek. Słucham? Lornetka. Tak jest. Lornetka. Potrzebujemy lornetkę. A jak chcemy pooglądać gwiazdy z owcami,
Teleskop!
teleskop. Do, no zobaczymy. Dobrze. Patrzymy.
Patrzymy, o, jest teleskop. No, no właśnie, i teleskop służy do oglądania gwiazd. I być może zastanawiacie się, jak taki teleskop działa. To jak jesteście ciekawi, to tutaj jest krótki filmik o dzieciach, które odkryły, jak zrobić teleskop i jak on działa. Proszę bardzo.
Budujemy lunety, by widzieć rzeczy z daleka.
We use the lens from a magnifying glass to enlarge a distant object, but it just makes everything look blurry, and our friends are nowhere to be seen.
Użyliśmy soczewki z lupy, ale gdy przez nią patrzymy, wszystko jest rozmazane.
Let's think about this. When I look through a small hole, there's not much light getting through, and I can only see a little bit.
Zastanówmy się. Gdy dziura jest mała, do środka dostaje się mało światła i niewiele widać.
Make the hole bigger, and there's more light getting through, and I can see more.
Jeśli ją powiększymy, będziemy widzieć więcej.
Small hole, small view.
Przy małej dziurze mało widać, przy dużej widać więcej.
Big hole, bigger view. When I look at my finger through this small lens, things are clear and enlarged.
Gdy patrzę na palec z bliska, wszystko jest wyraźne.
But when I move it away, everything looks blurry.
Gdy go odsuwam, obraz się rozmazuje.
She's right! The lens is too far away from the image.
Soczewka jest za daleko od obrazu.
But what happens if we use a second, bigger magnifying glass?
Może połączymy ją z większą lupą.
Great idea!
Dobry pomysł.
A bigger lens should mean greater magnification.
Większa soczewka to większe powiększenie.
Oh no!
Obraz nadal jest nieostry.
What?
Co?
Yep, still blurry. We better think of something soon, or we'll never be able to see our faraway friends.
Faktycznie. Jak szybko czegoś nie wymyślimy, to nigdy nie znajdziemy naszych przyjaciół.
No właśnie. Obraz jest nieostry, czyli trzeba połączyć te dwie lupy razem, te, te dwie soczewki i jeżeli będziemy przesuwali, to możemy uregulować ostrość obrazu w taki sposób, że będzie on właściwy i będzie ostry. No ale co tu zrobić, kiedy ktoś w ogóle nie może nic widzieć? Jak w ogóle nie może nic widzieć, to wtedy ma problem, bo ani lupa, ani okulary, ani mikroskop, ani teleskop nie pomogą. I wtedy potrzebuje pomocy kogoś innego. I o tym jest mój następny filmik.
Mm. Mm. Hmm.
Widzicie, pie- pani nie mogła znaleźć drogi wyjścia, ponieważ nic nie widziała, bo nie mogła widzieć, a piesek jej pomógł. I o tym też dzisiaj będzie moja historia, o tym, jak ktoś komuś pomógł zobaczyć to, co niewidzialne, to, czego nie można zobaczyć. To dopiero fascynująca historia. Pamiętamy, że wczoraj Nehemiasz był u króla i powiedział mu o tym, że mury Jerozolimy są rozwalone i poprosił go o to, żeby mógł wrócić do Jerozolimy, odbudować mury. I poprosił go o materiały, o żołnierzy, o pieniądze, o list, o wszystko poprosił. I król się zgodził na wszystko. Mówi, jedź, jedź. <laughs> Nehemiasz taki podekscytowany wychodzi, król mówi, król się zgodził, król się zgodził, <laughs> król, hurra, król się zgodził, zgodził. Jadę do Jerozolimy, będziemy budować mury. Nie znam się na tym, ale będziemy budować mury.
Potem zrobił długą listę rzeczy, taką listę rzeczy do zrobienia zrobił sobie, które trzeba zabrać. No i się pakował. Wziął tą listę i tak, e, okulary przeciwsłoneczne wzięte, odkreślone, e, krem do opalania jest, e, spray na komary jest, parasol, kurtka na deszcz, butelka na wodę, kalosze, klapki na plażę. No i wszystko jest, poduszka jest zabrana, wszystko, szczoteczka do zębów, pasta, mydło, ręcznik, no i ten, a potem ma drugą listę tutaj, e, wapno, cement, cegły, drewno, młotki, kielnie, jakieś do budowy, inne rzeczy. No i w końcu się spakował, no i ruszył w drogę. I to była bardzo długa droga, bo z tej Persji do Jerozolimy to kawał drogi, więc jechał bardzo długo i mógł się trochę zastanawiać nad tym wszystkim. I tak chwilami myślał sobie, co ja wyrabiam? Przecież ja się nie znam na budowaniu. Ja nigdy nic nie zbudowałem. Ja tylko podaję wino, królo, królo, królowi wino podaję. Ale ja nie potrafię budować. Przecież ja, ja nie mam pojęcia, jak to zrobić. To będzie trudne. No i w końcu dotarł do Jerozolimy i był bardzo zmęczony, więc przez trzy dni odpoczywał i spał po tej podróży, <laughs> bo był taki wykończony, że po prostu miał serdecznie, serdecznie wszystkiego dość. Już nie miał siły. Ale mówi, po tych trzech dniach, gdy odpoczął, nabrał trochę siły, mówi, to trzeba coś zrobić. I postanowił, że obejrzy mury miasta. I miał taki pomysł, że wybrał się nocą, żeby obejrzeć te mury. To trochę dziwne, nie? Bo nocą przecież nic nie widać. W nocy jest ciemno, a zwłaszcza jak jesteś w mieście, które jest zburzone i w którym nie ma latarni, ani lamp ulicznych. Mało widać nocą. Ale Nehemiasz postanowił, że zrobi to nocą i nie wiemy czemu dokładnie. Może dlatego, że nie chciał, żeby ktoś mu przeszkadzał, albo się z niego naśmiewał. <laughs> He, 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 co za pomysł miałeś śmieszny. A może chciał po prostu sobie w ciszy pomyśleć i wyruszył oglądać te mury. Wsiadł na osiołka i jechał dookoła murów miasta, miał jakąś pochodnię w ręku i patrzy, ojejku, jejku, jakie te mury są porozwalane. Tu kamienie leżą, tutaj wszystko zburzone. I w pewnym momencie tyle było tych kamieni, tych cegieł, gruzu tego, że nie mógł jechać. Musiał zejść z tego osiołka i poprowadzić go dookoła. I tak oglądał te mury. I tak zastanawiałem się, co sobie Nehemiasz wtedy myślał. Czy sobie myślał, oj, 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 nie damy rady, nie damy rady. Czy może myślał sobie, no może jest źle, no i się tak kiepsko wygląda, ale poradzimy sobie. Tutaj będzie nowa baszta, tu będzie nowa brama. No nie wiem, co sobie myślał.
Ale w każdym razie następnego dnia rano Nehemiasz zwołał wszystkich mieszkańców Jerozolimy, zwołał starszyznę miasta, jego przywódców, zebrał ich wszystkich i mówi, chciałem z wami pogadać o murach. A oni mówią, no wiemy, codziennie na nie patrzymy. Codziennie patrzymy na te rozwalone mury, kamienie, które się walają. Och, to przykry widok. No, tak codziennie to widać. A Nehemiasz mówi, a ja wam chcę powiedzieć o czymś, czego nie widać. A co jest niewidoczne, a bardzo ważne. Mówi, nie widać tego, ale Pan Bóg jest z nami i się o nas troszczy. I dlatego, że On jest z nami i się o nas troszczy, to my odbudujemy te mury. I to jest ważniejsze od tego, że one są rozwalone, że takie kiepsko wyglądają. Pan Bóg jest z nami i się o nas troszczy. Jak oni o tym usłyszeli, że Pan Bóg jest z nimi i się o nich troszczy, to wszyscy zawołali, hurra, to odbudowujemy mury, zabieramy się do roboty. Bo on im powiedział o tym, że Pan Bóg wyciągnął swoją dobrą rękę i jest nad nimi. I oni powiedzieli, to my przyłożymy swoje ręce do dobrego dzieła, do dobrej roboty. I mimo, że wrogowie dookoła, którzy mieszkali, zaczęli się naśmiewać i mówili, ha, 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 co wy tu budujecie, co wy tu robicie i tak się wam nie uda, takie mury budujecie, przecież wy się nie znacie na budowaniu. To oni postanowili budować. I gdybyś tego dnia wybrał się z nimi, wybrał się z Nehemiaszem razem na wycieczkę dookoła miasta, to zobaczyłbyś, jak w jednym miejscu jedna rodzina buduje kawałek muru, kawałek po kawałku, a kawałek dalej kolejna rodzina. Tata, mama, dzieci, dziadek i babcia. Tutaj układają kamienie jeden po drugim i budują. A kawałek dalej kolejna rodzina. Stoją wszyscy razem i budują kawałek muru. I tak dookoła wszystkie rodziny stały i budowały mur. Bo oni uwierzyli, że Pan Bóg się o nich troszczy, że jest z nimi, mimo że go nie widać. To zobaczyli, że się o nich troszczy i postanowili przyłożyć rękę do dobrej roboty i zacząć budować mury miasta. I to jest właśnie najważniejsza myśl dzisiejszej lekcji, że kiedy widzisz, jak Bóg się o ciebie troszczy, przyłóż rękę do dobrej roboty i zatroszcz się o innych. Proszę bardzo, mówimy wszystkie razem. Kiedy widzisz, jak Bóg się o ciebie troszczy, przyłóż rękę do dobrej roboty i zatroszcz się o innych. I czasami tak jest, że mamy coś trudnego do zrobienia i się zastanawiamy, jak my to możemy zrobić. I musimy pamiętać o tym, że Pan Bóg się o nas troszczy.
I że On jest z nami, chociaż Go nie widać, bo nie można Go zobaczyć, ale On jest z nami. I On nam już wiele rzeczy dał, się o nas zatroszczył, dlatego trzeba być wdzięcznym za to, co mamy. Zamiast narzekać, eee, taki obóz, deszcz pada, taki ten, albo takie mam ubranie niefajne. To trzeba korzystać z tego, co Pan Bóg nam daje, bo On się o nas troszczy, być za to wdzięcznym i używać tego po to, do tych rzeczy, aby pomagać też innym w jakiś sposób. Bo kiedy mam takie dobre nastawienie, to się cieszymy obozem, mówimy, ale fajnie jest, trochę pada, no będzie mokro, ale spoko, jest fajny obóz. I ubranie też mam fajne, nadaje się do zabawy i zaczynamy się bawić z innymi i okazuje się, że nie tylko my się świetnie bawimy, ale inni się świetnie bawią. A dlaczego? Bo pamiętamy, że Bóg się o nas troszczy i jesteśmy za to wdzięczni. Chociaż Boga nie widać, to widzimy Jego troskę. A na wypadek, gdyby ktoś zgubił okulary, to na koniec piosenka, która nam pomoże poradzić, która nam pomoże znaleźć wyjście, jak z tej sytuacji wybrnąć. Nie będę jej śpiewał, ale możecie ją zobaczyć. Tada!
Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca. Skandal, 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 nie do wiary. Skandal, ktoś mi ukradł okulary, nie do wiary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, warska sapie, szpera w piecu i w kominie. Już podłogę chce odrywać, Będzie rwał, będzie rwał, będzie rwał. Już policję zaczął wzywać. Policja, to jest skandal! Skandal! Nagle zerknął do lusterka, nie do wiary. Skandal! Nie chcę wierzyć, znowu zerka, nie do wiary. Znalazł sam, okazało się, że je ma na własnym nosie.